Przyjaciele, ale ja jestem głodny, chętnie bym
No ja
No ja
sobie coś
też.
Ja tak
zjadł.
też bym coś zjadł, głodny
samo.
Wy też jesteście tacy
jestem.
No, burczy mi w brzuchu.
głodni jak ja? Niestety nic nie mamy na talerzu, patrzcie widzowie, dlatego że nasza restauracja jedna się zamknęła i została tylko stara piekarnia, patrzcie. Chodźmy zobaczyć, może coś będzie w piekarni. Chodźmy,
No
Myślisz,
Może coś
sprawdźmy.
dobra, to
będzie do
żeby jakieś
chodźcie,
zjedzenia,
bułki zjeść,
dawajcie.
sprawdźmy to.
Ja bym zjadł chętnie jakieś mięso, ja bym zjadł coś soczystego, takiego indyka,
kanapki czy coś tego typu? O ja też jakie kurczaki.
No, jakiś chlebek.
kurczaka. Ja bym zjadł chętnie burgera jakiegoś i ja bym zjadł coś takiego, takiego wielkiego, więc
Ja bym sałatkę zjadła.
Ja bym zjadł potrójnego burgera.
Jeszcze bym kole się napił, coli bym się napił, szejka bym wypił, o.
szejka jeszcze też bym wypił, nie?
A ja bym frytki zjadł.
Byście chcieli wszyscy?
Albo frytki, o!
Ale bym chciał. A jeszcze frytki,
Z sosikiem śmietanowym
Frytki.
byśmy zjedli sobie bardzo dużo rzeczy
jakimś.
Takie cieplutkie.
różnych, fast foodowych, ale tutaj nie ma niestety takiej dobrej restauracji u nas, jest tylko jakaś stara piekarnia, zobaczcie, piekarnia nowo otworzona, tylko stara wygląda.
No tu zawsze ja nie lubię kupować, bo tu chleb stary.
No to chodźmy zobaczyć, może oni coś tutaj będą mieli.
Taki suchy, twarde bułki jak kamień.
Tylko ciasto? Nie
Ej,
Ja ciasta
chcę
jak
nie chcę.
ciasta.
słabo!
Nie, ja nie chcę słodkiego, ja bym chciał takiego kurczaka, frytki, hamburgera,
Ja coś słonego
Ja też bym
szejka.
chcę.
zjadł kurczaka.
Nie, no masakra.
No, z keczupik.
My chcemy prawdziwą restaurację, a nie jakąś piekarnię. Wiecie co?
No dokładnie.
Dokładnie tak.
Wiecie co? Ja bym to sobie pozbył się tego, bym to wysadził najlepiej. Patrzcie, mam coś takiego, dynamity różne, nie?
Serio?
Patrzcie to.
Ło.
Poważnie chcesz wysadzić piekarnię?
Patrzcie to, uwaga, walnę. Pół leci! Pół, widzieliście?
Co ty
Ja, ej, co jest grane?
Ej, chłop
robisz? O
Zniszczysz ją
rozwala, ty.
ja,
Rozwalę
całą.
niszczysz piekarnię!
piekarnię, rozwalamy, niepotrzebna nam tutaj jest. Weźmy ją, zmieńmy.
Ty jak chcecie ją zniszczyć, to ja mam takie TNT, patrzcie na to.
Pół, patrz na to! Nie, ja mam lepsze.
Ło, jak rzuca granatami, ty.
Widzisz to, widzisz to?
Wow, jak ty rzucasz, ale to fajnie wygląda!
Jak to nawala mocno.
Jak...
Rozwalamy to, rozwalamy to!
A daj mi
Ja!
Jak to
Pum, leci!
też rzucić, daj mi też.
odlatuje.
Rozwalamy tą piekarnię, tutaj rozwalmy, tutaj jeszcze rozwalamy, wszystko niszczymy, całą piekarnię, a wy widzowie zniszczcie łapeczkę w górę, dawajcie, kliknijcie łapeczkę, a ja walnę tyle, tyle dynamitów walnę, ile klikniecie łapeczkę w górę pod tym filmem.
Jak ty szybko to rozwalasz!
I też pamiętajcie o subskrypcji, właśnie, subskrybujcie też mój kanał, ja sprawdzę kto klika, kto subskrybuje i teraz dawajcie, o, ale walnęło, ups.
Ej, ale nie pode mnie,
Wow,
O nie,
Ej, bo
błogą, byś mnie
zamurujcie to!
reszta już
uważaj trochę, co?
wysadził.
dookoła.
Zamurujcie to, a i rozwalamy do końca, pum, leci to jeszcze. Tutaj nawalamy, pum, klikajcie łapeczki, jeszcze tego będzie więcej. Zobaczcie tylko, jaki to jest wielki koc. Zakrywa mnie całego. Ale też mam do niego nawet poduszkę. Gdy się na niej położycie, to zaśniecie od razu. Nawet mam skarpetki i grafika tak samo jest z dwóch stron. Nawet fajną, milutką czapkę. Uśmiechnięta jest tak jak ja. Ale teraz najważniejsze, to zdjęcie, które widzicie z moim autografem i już niedługo zniknie. Nie będzie takiego zdjęcia i się nie pojawi. Będzie tylko inne, więc ostatnia szansa na zdobycie. Podajcie na sklep Smileslow Team! Wow, o nie, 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 kurde, tu za daleko poleciał. Ups, trzeba to naprawić. <laughs> Przepraszam, nie...
Gdzie to poleciało? Ej, cały domek rozwaliłeś.
<laughs> Prawie by walnęło wieżę Alka, ale my nie chcemy.
No już nabałaganił, no.
No, a tu walnijmy, tu walnijmy, czyścimy cały teren, żeby było miejsce, my nie chcemy tej starej piekarni.
No, niezły bałagan się zrobił.
Dobra, pozbyliśmy się jej. Okej, zaraz to naprawimy, ale może byśmy zrobili jakąś inną restaurację. Przyjaciele, chodźcie tu. Może byśmy zrobili coś innego. Ja bym miał...
No pewnie, że tak, no co teraz nie mamy nic, więc musimy
No ja bym zrobił lepszą.
Ej, macie jakiś pomysł, jaką byśmy mogli zrobić?
coś zrobić.
Restaurację w Smilandii?
Wiecie co, ja bym zrobił coś z kurczakami, nie?
Jaką moglibyśmy otworzyć nową restaurację na Smilandii, na naszej pięknej wiosce?
Nie
Jaką?
Ja wiem, ja mam chyba pomysł.
wiem.
Ja mam pomysł.
Pati ma pomysł?
Zobaczcie. Zrobimy maka!
Pati?
Ja będę tam pracować.
Ej, McDonald, ja lubię chodzić do McDonalda.
Co ty zrobiłaś?
McDonald robimy!
Ej, McDonald's dobry jest, no ja też bym poszedł.
Ej, ona normalnie ubrała się w literę M, czyli w Maka. Ej, ty masz ciuchy Maka?
No robimy maka na Smilandii.
Robimy McDonalda, tutaj będziemy mieć najlepsze kurczaki na Smilandii?
Tak, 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 ja jestem za, ja jestem
Tak, dawajcie, lecimy.
Najlepsze
Wszyscy będą
za.
burgery, frytki, tortille, wszystko będziemy mieć.
zadowoleni na pewno.
Ej, to robimy to?
Lody, szejki,
Tak jest, ja
Tak,
tak.
jestem za, ja chcę
dawajcie.
Lody właśnie,
robić, ja chcę robić.
Uuu!
szejki najlepsze, Coca-Cola, Pepsi, wszystko będzie najlepsze.
Otóż to, tak, ja chcę.
To róbmy to, przyjaciele, robimy to, robimy to, zbudujmy to tutaj.
Ale robisz mi smaka, no szybko robimy, bo ja już głodna jestem
Lecimy, dawajcie.
No to w takim razie weźmy kolor czerwony, bo McDonald's jest czerwono-żółty, więc weźmy czerwony beton, weźmy żółty kolor, musimy też M-kę dać.
mega.
Okej, to zróbmy ścianę tutaj. Ściana będzie się zaczynała prawo odtąd, ja wyznaczę Maka. I ma być to duży McDonald's. No to w takim razie weźmy go, przyciągnijmy troszeczkę dalej, żeby był szeroki, tylko tu zaraz będzie rzeczka. No to gdzieś taki szeroki, przyjaciele?
Ja zrobię
Taki
Tak
wieżyczkę, patrz.
szeroki?
jest, jest, no, tyle wystarczy.
O, no myślę, że super będzie.
Dobra, okej, taki szeroki, dobra, dajemy. Bardzo szeroki McDonald's, który będzie naprawdę dużym budynkiem i dajemy go gdzieś o dotąd, dobra. Tutaj dajmy go w takim razie, postawiamy wtedy ścianę tutaj, kolejną i zamykamy. On będzie naprawdę solidny. Zrobimy najlepszego McDonalda w minecraft.
Ogromny i najlepszy.
Najlepszy w historii to będzie, zobaczycie.
Dokładnie.
Okej, ściany już mamy wyznaczone, zobaczcie. O, czekaj, krzywo poleciałem. <laughs> Jeszcze raz tutaj, musimy to zrobić równo i prosto. Okej, teren mamy zaznaczony, zobaczcie, już wiemy, gdzie budować te ściany. Okej, no to co? Stawiamy ściany
Ja robię
No to
i
boki, boki muszą
stawiamy
lecimy.
być takie w
Ej,
ściany!
McDonaldach, są białe.
Ej, krzywo zrobiłeś!
chłopaki, patrzcie do góry.
Ej, to powinno być tutaj, jak się wchodzi do tego. Tutaj musisz z boku.
Gdzie?
No daj tutaj, daj to zbuduj.
Właśnie, tu musi być.
Ej, właśnie taką ma literę wielką M, to będzie widać z daleka. No to weź tutaj postaw to. Tutaj, w tym miejscu postaw, to będzie, wyznaczy to miejsce. Czerwony kolor będzie gdzieś tutaj. O, dajmy sobie tutaj. Ale będzie on kozacki. O, takie.
Ja już ściany prawie mam postawione tu, ho, ho.
A tu będzie wejście do Maka, eleganckie. Tu będziemy mieć główne wejście do McDonalda. O, tu będzie się zaczynał. Bierzemy biały kolor. Tak, Liwię, patrzcie, jak szybko zasuwa Liwia. Jo, jak ona szybko buduje. Tak jest, szybko budujemy wspólnie. Siła w ekipie. Nawalamy, przyspieszajcie nas, widzowie, klikajcie łapeczki w górę. Ej, z tej okazji wbijmy 10 tysięcy łapek.
Ej, chyba zaczęli klikać, normalnie mi myszka się nie zadarza.
Każda jedna łapeczka w górę nas przyspiesza.
Mi myszka nie zadarza, widzowie,
Ziu.
Wow!
co
Dawajcie.
Ale prędkość.
robicie?
Posadzkę teraz musimy wylać elegancko, później zrobimy okna, też bardzo ważne, pamiętajcie o oknach. Tutaj dajemy sobie tak, nawalamy, tu sobie przyspieszamy. Dobra, tak, ale on będzie naprawdę ładny ten McDonald's. Dobra, i taki...
Piękny, najlepszy, jeszcze takiego nie zrobili jak my.
O, ale fajna MK, ale kozacka, ładna.
Dzięki, bo... Aha, to taka.
A ja komentuję tutaj.
A ta na górze?
I tu tą drugą mamy, Dora.
A ja to robiłam, no to fajnie będzie wyglądać.
Patrzcie, z daleka, jak wejdziemy do wioski Smilandii, nie? To z daleka widać, patrzcie. <laughs> Wielkie M. To wiadomo, gdzie zjeść. Dobra.
No bo ja to ładnie zbudowałem.
I wiadomo, co to jest.
No.
Najlepsza restauracja to będzie na Smilandii.
Dobra, i teraz mamy elegancko i teraz dajmy może sobie okna. Czyli dajmy okna. Tutaj by było jakieś okno. Z tej strony zróbmy sobie okno. O, Takie jedno wielkie. Ale fajnie trwa, ty patrzcie jak budowa trwa McDonaldu.
Biały będę się robił.
Zobaczcie, jak to wszystko się zaczyna, jak to wszystko ładnie wygląda.
Prace są, a co?
Wow, prace budowlańcze. <laughs> Sebek budowlaniec, patrzcie jak ty.
Elegancko tu idzie.
Ja to ja będę sobie odpoczywał.
Lecimy, budujemy, nie ma co.
Ej, ja będę sobie odpoczywał, to o, położę się tutaj elegancko.
A jak się położysz? Nie ma czasu na
No
Ej, nie ma, nie
leżenie.
właśnie, co
ma, buduj, buduj.
Położę się.
ty?
<laughs> I będę odpoczywał, a budowlańcy robią. <laughs>
Nie ma czegoś takiego, wszyscy działamy tu, dawaj.
O dobra, nie no, pomogę im, bo źle to zrobią, bo krzywo zrobią. Krzywo robicie! <laughs>
Jak krzywo robimy
Jak
Ja
ściany, proste są.
krzywo.
będę tym, kierownikiem budowli, czekaj, <laughs> kierownik budowli, patrz to. Kierownikiem zostałem, o! <laughs> Ej, uwierzcie to! Ty, bo szybciej robić, szybciej mi robić, a nie! Do
No
Jak
roboty, do
No robota,
budujemy,
szybciej,
roboty!
dobrze, dobrze, ja już działam,
czekaj.
budujemy.
działamy, działamy.
Krzywo to robisz, ty, krzywo to robisz, szybciej, szybciej, krzywo.
No już stawiam, stawiam, panie kierowniku.
<laughs> Panie kierowniku, patrzcie, kierownik na budowie. A ty co stoisz, nic nie robisz? Do roboty, Liwia! Co ty nic nie robisz? Już rób!
Robotaju, ale to już.
<laughs> Nie ma...
Ona szuka materiałów budowlanych.
Ej, pierwsza zasada na budowie. Nie ma przerw i nie ma jedzenia. Do roboty. <laughs>
Gdzieś to widziałem.
Do roboty. Ej, ja mam fajny pomysł. Zrobimy taki fajny biały pasek na maku. Ty, żeby on się zatrzymał tutaj. O, takie, żeby przy wejściu było. Uuu, nasz mak naprawdę będzie ładny. Będzie solidny, będzie piękny. Nadajmy teraz tutaj sobie. A to tutaj miało być okno.
No najlepszy będzie oczywiście.
Tutaj miało być okno, teraz tu zamykamy. Dobra, mamy fajne wejście, tu jest wejście do maka, tu jest elegancko M, tu będzie czerwony pasek, tu jeszcze biały będzie przechodził przez to. A tutaj damy biały pasek, żeby to też ładnie wyglądało.
Ja sufita robię.
A zaraz przejdziemy do jedzenia, zaraz postawimy też sprzęt, widzowie, który jest bardzo ważny, czyli postawimy kuchnię, postawimy piec, postawimy różne rzeczy do robienia jedzenia.
Ale jeden blok do góry na suficie.
Ej, ta szyba mi trochę się nie pasuje, ja bym zmienił tą szybę.
Jak jeden blok do góry.
Może pomarańczowa? Albo taka biała bardziej, czekaj, może taką dajmy szybę.
Może biała, no. O!
Że lepiej będzie wyglądać ta biała, myślicie? A dam tutaj...
No, chyba tak.
Powinna, nie?
O, coś takiego? Dobra, no coś takiego.
No jest jaśniej teraz.
Okej, jaśnie, dobra, i teraz tutaj robię drugą, tutaj robię, o, elegancko.
O, fajnie, no.
Zrobiliśmy, patrzcie, jak fajnie McDonald's zaczyna wyglądać. Woohoo! Najlepszy McDonald's. A jeszcze parking musimy zrobić. Ej, dawajcie.
No właśnie, bo przecież tak, no.
Tutaj musi być wejście też takie główne, fajne. Czekaj, zróbmy jeszcze wejście. Tutaj będzie...
Trzeba taki ten zrobić z asfaltu, nie?
Tu będzie główne wejście do McDonalda.
Że McDrive też, znaczy się ten podjazd, nie?
Zadajmy teraz tutaj, ale fajnie, ja lubię budować w Minecrafcie, widzowie. Oglądajcie do samego końca, bo to zaraz przechodzimy do kuchni, do wnętrza już dekorujcie.
No właśnie.
Gdzie kuchnia będzie właśnie? Dobra, tutaj będzie...
Trzeba zdecydować.
Tu będzie siedzenie, tak, tu będzie siedzenie, dobra. To kuchnię, ej, ale kwiatów chyba nie ma w McDonaldzie, nie?
Nie, nie ma. Ja nie widziałem chyba kwiatów, to nie ma. Widzieliście kwiaty w McDonaldzie, czy nie było kwiatów?
Ja widziałem.
Nie, kwiaty nie, gdzie?
Chyba nie, nie? Ale jak się
Nie.
Chyba nie.
wchodzi do Maka, to zawsze kuchnia jest z przodu, więc musimy zrobić kuchnię tutaj, nie? Tylko...
A będziemy robić okienko na McDrive?
I jeszcze okienko na McDrive. Tutaj będzie okienko gdzieś. Tutaj zrobi...
To może tu właśnie, to musi być tutaj kuchnia, po tej stronie.
I wiesz, jedno musi być do zapłacenia, a drugie, żeby mogli odebrać.
I tutaj robimy drogę. Dawajcie drogę, niech ktoś to zrobi.
O właśnie, tutaj będzie zamawianie, a tu odbieranie.
Musimy zrobić drogę, czekajcie. I musimy... Czekaj, to sobie ściszę troszkę, tego podgłośnie. Dobra, a teraz dajmy sobie drogę, czyli dajmy wełnę, że tutaj też droga do McDrive'a, czyli możemy sobie podjeżdżać też autkiem.
Weź zaznacz, a ja zrobię, jak dach dokończę.
O dobra, to tu zrobisz drogę, ja robię białe pasy, że tutaj się podjeżdża po prostu.
Dobra.
O, elegancko.
Sebek, szybciej ten sufit, dawaj raz ze mną.
Tu drogę zrobimy i zaczynamy robić kuchnię.
Dawaj, dawaj.
Pierwsze są też kasy fiskalne, żeby tutaj przejść sobie. Elegancko będzie jedna, będzie druga, później ktoś tą restaurację będzie prowadził w ogóle, więc będzie ciekawie. Teraz zróbmy sobie tutaj też, żeby to było, wyznaczało się.
Powiem wam, że zaczyna to ładnie wyglądać, nie?
Tak, teraz tutaj
No, naprawdę fajnie to wygląda.
Ja robię roślinki na zewnątrz.
dajmy, teraz tu. Mamy McDrive'a, mamy to, a czekajcie, tutaj byśmy musieli od tego zrobić może, bo tu jest jeden stolik, aha, tu są dwa takie stoliki, dobra.
To jest do wydawania, no.
Ty, mam piece, ogarnąłem piece.
Okej, do wydawania tu jest.
Gdzie piece wstawić?
Dobra, teraz dajmy teraz tu. To piece dam na kuchnię, dajmy, na kuchnię piece. Dobra, elegancko.
Dobra, to chodź tu, rozstawiam.
Dawajcie, budujemy, budujemy, bo niedługo klienci będą chcieli przychodzić.
Ja dam lodówki, bo lodówki ważne.
No właśnie, niedługo klienci, a my mamy pusto. Ej, my musimy też więcej stołów dać, takich stołów musimy więcej dać. Stołów jeszcze. Tutaj, żeby dużo stołów musi być.
Maszyny z napojami.
Dobra, rozkładam pełno stołów.
Maszyny, maszyny, lodówki, dawajcie, dawajcie, lodówki, tak. I teraz jeszcze te rzeczy do robienia jedzenia do kurczaków i tak dalej. Zlewy, zlew jeszcze tutaj musicie dać, nie? Zlewy i tak dalej, żeby to się robiło.
No dokładnie tak.
Dobra, tutaj jeszcze dajmy kolejne ten z tej strony. Już ten mak naprawdę fajnie wygląda, zobaczcie, jeszcze środek dużo do dekorowania, ale na zewnątrz wygląda to w taki sposób. Woohoo! Ale fajnie się zaczyna. Tylko troszeczkę ten parking trzeba skrócić, bo tutaj tyle aut nie wiedzie.
Bardzo fajnie.
Czekaj, ja bym go skrócił gdzieś dotąd, Liwia, czyli dotąd bym go skrócił, że to jest na jedno auto, że tutaj mogą sobie wjechać, a może dotąd, o, dobra. Na jedno auto gdzieś tyle wystarczy. I teraz sobie tu zrobimy szare, a tam resztę ziemię. I zobaczcie tylko na tą piękną kuchnię! Wow! Ale ona się fajnie prezentuje! Poha! Nowoczesna, wszystko jest nowe.
Jest wszystko totalnie, nawet mikser kupiłem teraz, patrz tam.
Wszystkie rzeczy kładziemy nowe. Elegancko. Pati już coś tam robi. Ej, co ty robisz?
Ja już tutaj pichcę, słuchaj, ja już mam tutaj te...
Coś Patrycja zaczęła robić coś, ale jeszcze nic nie jemy.
Proszę bardzo!
Uuu, frytki zrobiłaś?
Fryteczki są!
Ale dobra, ale jeszcze nie jemy, jeszcze go nie otwieramy finalnie.
No nie, nie, nie.
Dobra, Patrycja, schowaj to, jeszcze nie jemy, jeszcze nie jemy.
Dobra.
Będziemy jeść później na końcu odcinka. Albo w następnym.
Ale musiałam sprawdzić, czy działa.
Dobra, jeszcze nie jemy.
Wszystko działa, więc będzie można już.
Patrycja zrobiła pierwsze frytki elegancko z pieca, dobra. Teraz zróbmy sobie tutaj ladę jeszcze, ladę jedną mamy. Tutaj możemy poszerzyć tą ladę. Na ladzie dajmy też różne składniki, które są też ważne. Dajmy tutaj sobie tu. Mamy też
Dobra, dajemy.
Ja sztućce porozkładam.
mikrofale, też do odgrzewania jeszcze mikrofale to też dajcie, pamiętajcie. Tutaj mikrofale można postawić przy tym. Tutaj można jeszcze mikrofale. Wchodzimy teraz do rzeczy kitchen, czyli kuchnia. Kuchnia, możemy też szafki dać. Szafki są ważne, żeby trzymać w nich produkty różne. Dobra, daj sól i tak samo, o tutaj damy składniki, dokładnie, tak, tutaj dajemy sobie, dajemy.
Dokładnie, jakieś składniki, jedzenie, sałatę, Warzywa.
O, pięknie to wygląda teraz. Dałem różne szafki i w tych szafkach możemy trzymać właśnie nasze składniki spożywcze. Tu będziemy podjeżdżać, tu mamy ściankę, tu będą do nas klienci podchodzić, tu będziemy płacić. A i jeszcze takie by się przydały rzeczy, ramki, żeby wyświetlamy jakieś, wiesz, rzeczy, które są teraz.
O właśnie, ty, taka reklama, dajmy tam burgery do tych ramek.
No właśnie, dajcie jakąś reklamę,
Dobra, dobra, gdzie te ramki?
No tak, tak.
to wydajcie reklamę, ja tu ją rozwieszam właśnie i na jakiejś lince, czekaj, jak jest taki stojak się nazywa, czekaj, nie o stojak? Na jedzenie stojaku, albo czekaj, jeszcze był może płotek, czekaj, to się nazywało płotek, dobra, mam pewien pomysł, patrzcie to. O, będą na takim płotku, zobaczcie, wywieszone, widzicie? Jak fajnie to zrobiłem?
No, fajne.
I na takim płotku jest wywieszony jeden, czekaj, o, oni już dodają rzeczy reklamowe.
Elegancko, ładnie, pięknie mi się podoba.
Tutaj powieśmy drugi płotek, żeby to ładnie wyglądało, nie? Patrz, jak ja wymyśliłem sobie fajnie, z płotka, czaisz? Jest to wywieszone i tutaj widać normalnie reklamę. Tu dajmy teraz drugi.
Ty, no genialne, ty masz pomysły.
Nad kasą, oni mają nad kasą, nie? Oni mają nad kasą, więc dajmy
No tak, tak.
O, jak super.
nad kasą.
Ja już w piecach kurczaki porozpalam.
Dobra, teraz tutaj elegancko, patrzcie, o. Dobra, pięknie. Jeszcze nie robimy jedzenia, jeszcze nie, później używamy jak coś, później używamy.
A dobra.
A piece oni mają tam, nie, nie, oni mają zawsze ladę, piec powinien być z boku gdzieś. Chyba że tutaj damy.
To tutaj.
Tutaj dajmy piec, czekaj, tutaj damy piec, tu ladę, oni ladę mają zawsze koło okna, czyli robimy jak tak w maku. Dobra, tutaj piec powinien być z boku, tu mamy kolę, kola też jest z boku, ona jest blisko okienka, żeby wyciągać.
Ja już węgla załaduję, żeby było, nie?
Z tego stoiska mamy same picia, a z tego stoiska mamy same burgery. A tutaj, w sensie tak, że to będzie tak pomieszane, ale tutaj mamy na przykład frytki, widzicie? Poukładaliśmy to w różne sposoby, żeby klienci się nie mylili i żebyśmy my się nie mylili, bo my będziemy też tutaj często jedli. Dobra, mamy to już tak mniej więcej zbudowane. Chodźmy zobaczyć, jak to teraz wygląda. W środku mamy mnóstwo stolików, mnóstwo do jedzenia, później jeszcze to ładniej ułożymy i McDonald's wygląda w ten sposób!
No jest super.
Woohoo! Ale fajny McDonald's!
Elegancko się
Wow!
Ale kozacki, tu mamy z góry,
prezentuje.
Dobra robota, panie i panowie.
widzimy. Z góry widzimy, zobaczcie, że to sobie możemy już zobaczyć naprawdę z daleka ten McDonald's wielki. Wow, ale on jest przeogromny.
Mi się mega podoba.
I tu możemy sobie wjechać, jeszcze zrobimy dalej ulicę, tu mamy parkingi, jeszcze kwiatki, jeszcze musimy udekorować. Ej, flowers, dajmy kwiaty też. Flowers, czyli flowers to są kwiaty.
Kwiatuszki.
Musimy też dać jakieś tulipany też dajcie, tulipany.
A ja dam dookoła, żeby można było objechać asfalt.
Tu możemy sobie dać jedno, o tak, żeby było dekorowane, albo trzeba może to. Takie, żeby było ładne, udekorowane, może o takie. O, dobra, takie kwiatki tutaj przy wejściu. Elegancko tutaj takie kwiatki dajemy, patrzcie, żeby to było ładnie udekorowane. Tutaj, o, elegancko tulipany, tu.
Patrz, a taka ulica może być?
Dobra, i fajnie mamy, przepięknie ulica tutaj jest dookoła na szybkie, tam jeszcze musimy tą rzeczkę, no.
Ale super.
Okej, maka mamy już ukończone prawie w 90%, kuchnia, jeszcze kuchnię trzeba uruchomić, bo jeszcze składniki mamy, zobaczcie.
Pora uruchomić piece.
Patrycja dała tutaj różne składniki, sałata jest potrzebna, pomidor jest potrzebny, cebula, bo tak się dodaje właśnie do różnych tych...
Sera też dużo do burgerów.
Sera też mamy, patrzcie, sera.
Marchewkę, jajka tu są.
Tylko nie chodzimy, ej!
A
<laughs> Nie chodzimy, <laughs> Patrycja chodzi butami.
tam jajka są.
Fuj, no nie chodzimy butami. Okej, tutaj mamy elegancko przygotowane jajka, marchewki, sól i pieprz, żeby posolić.
Prawie zdeptałam.
Dobra, i teraz skonstruujemy swojego pierwszego burgera. Ktoś będzie tutaj robił jedzenie. Kto chce robić jedzenie?
Kto chce robić jedzenie?
To
Ja...
Ja.
Patrycja może, bo jest ten, utalentowana.
Okej, Patrycja będzie robiła i Sebek, dobra, a my wychodzimy w takim razie. I Liwia będzie robiła, a Alek my będziemy jeść i czekać.
Dobrze.
To już zrobimy w następnym filmie.
Tak, my będziemy testerami.
Jeszcze Sebek, dawaj kostium, ubierajcie kostiumy.
Już idę w kostium, ubieram, cyk, ładnie, pięknie.
Dawajcie, dawajcie.
Daj, Sebek, dawaj do Pati, dawaj tutaj.
Czekaj, wejdę szybą.
Okej, wchodź, Sebek będzie kucharzem. Okej, i słuchaj, Sebek będzie głównym kucharzem McDonald's.
Tak, jestem z szefem.
Już jutro testujemy pierwsze tutaj jedzonko w McDonaldzie. Będzie ciekawe, więc oglądajcie i bądźcie też jutro. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.